Siemaneczko! Dzisiaj mamy piękną, słoneczną pogodę i jestem w okolicy Koluszek. Czy tego wam teraz tak nie udowodnię, a prawdę mówiąc, po tym co się dzieje w tle mogę być w Łagiewnikach albo w Bieszczadach, więc musicie mi wierzyć na słowo. Albo sprawdzić po geotagowaniu, jeżeli ten film będzie takowe posiadał. Ale dlaczego to nagrywam? Otóż istnieje pewna legenda miejska, jeżeli Koluszki można nazwać miastem. Kilkanaście lat temu pracował tutaj pedagog. No, skończył kurs opiekuna kolonijnego i zabierał dzieci, jak to opiekunowie kolonijni, na kolonie. Był sympatyczny, miły. No wiadomo, że takie osoby zawsze coś tam skrywają, prawda? No i tak samo ten pedagog miał skrywany sekret. On uwielbiał kleik. Wiecie, taki do jedzenia, a nie na bazie butaprenu. Więc uwielbiał kleik i nienawidził, kiedy ktoś kleiku nie jadł. A ponieważ on go uwielbiał, to dzieciom na koloniach co śniadanie ten kleik przyrządzał. Niektórzy mówią, że przyrządzał co śniadanie kleik, bo nie potrafił nic innego. Wiadomo, dzieci nie, nie wszystkie lubią mleko, nie wszystkie jedzą mleko. No, dzieciakom nudzi się, jeżeli z francuskiego menu się nie zmienia, jest stabilne. No i niektórzy nie chcieli jeść kleiku. Wiecie, dzień, dwa można, ale trzy, cztery, siedem, no nie bardzo. I teraz tak. Ów opiekun, widząc, że ktoś nie je kleiku, się nie cyrtolił. Brał wieczorem dzie- takie dziecko do lasu, wyprowadzał je ho, ho, ho i zostawiał. Mówił mu na do widzenia: jak wrócisz na teren kolonii, to zgłodniejesz. Jak zgłodniejesz, zjesz kleik. Niektóre dzieci wracały, ale niektóre nie. Te, które zginęły w lesie, umarły. Oczywiście musiałem sprawdzić pewne fakty, tudzież dopytać okolicznych mieszkańców. I tak też było. Tak pomyślicie teraz, czy wykładowca był bez serca? No nie był bez serca, miał serce, gdyż pozwalał każdemu z dzieci wyprowadzanych do lasu wziąć po jednej zabawce. Dzieci przeważnie brały maskotki, żeby miały się do czegoś w mroku przytulić.
I oczywiście historia nie może być bez morału. Od tamtej pory na okolicznych stołówkach i koloniach nie podaje się kleiku. I myślicie, że to wymyśliłem, tak? Racja, wymyśliłem. Ale czy na pewno?